Hej, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj tak króciuteńko, około dosłownie tygodnia temu, ponieważ z soboty na niedzielę dowiedzieliśmy się o nowym leaku dotyczącym małej opowieści w najnowszym kodeksie Custodes. Otóż okazuje się, że bohaterką w tej powieści jest kobieta. I tutaj jest taki, <laughs> wiecie, mały problem, bo tak się składa, że Custodes to są strażnicy imperatora. Osobiści strażnicy, nazywani bractwem, bractwem dziesięciu tysięcy. Wywodzą się z szlacheckich domów Terry, wybierani są najlepsi z najlepszych, chociaż na początku powiedzmy, że imperator no nie za bardzo miał ani szlachectwa, ani okazji do wybierania, wobec tego byli zbierani różni ziomkowie, między innymi synowie podbitych plemion barbarzyńskich, technobarbarzyńskich, no i tak jakoś szacher-macher imperator ich tworzył. Jak zapytacie? No i tutaj jest mała, drobna niespodzianka, ponieważ tak się składa, że
Nie wiem.
<laughs> tak, Magos Biologis nie posiada dokładnego przepisu, jak stworzyć Custodes. Custodes są tworzeni na ryzyk fizyk według tego, co mniej więcej imperator robił, ponieważ on stworzył swój własny przepis, swoją własną technikę, swoją własną dziedzinę, którą można nazwać tech-alchemią. To znaczy on łączył naukę i różne wszelakie procesy, które miały skutkować stworzeniem z niemowlęcia wojownika, który równocześnie też, tutaj pragnę dodać, nie był tępym narzędziem, tak jak w przypadku Space Marines, tylko wykształconym człowiekiem z wieloma imionami, bogatą historią, miał być swoistym uczonym przede wszystkim, a potem jego własnym wartownikiem. Wartownikiem, który miał być zawsze czujny, dziesięć razy szybszy, dziesięć razy lepszy, dziesięć razy bardziej wykształcony, dziesięć razy wszystko, tylko i wyłącznie, żeby być godnym przebywania w bliskości z imperatorem. I teraz się okazuje, że do tej całej historii jest jedna mała zmiana, ponieważ G W stwierdziło, że there have been always women in Custodes. Nie wiem, czy jesteście aż tak zaznajomieni w lore Warhammera, ale tak się składa, że nie, <laughs> nie było ich. Wprost we wszystkich kodeksach zawsze byli opisani Custodes jako mężczyźni.
I tutaj ktoś powie, zresztą dosyć dużo ludzi tak mówiło, między innymi kukoldy ekonomiczne, że G W może robić co chce, ponieważ to jest, to jest jej własny lore, oni kreują ten lore i mają wszelką pełnię możliwości i władzy, żeby to zmienić. Nie, zamknij mordę, kukoldzie ekonomiczny. G W, tak, jest właścicielem franczyzy, tylko jest problem, że ta franczyza niesie ze sobą pewną rzeszę fanów, pewną rzeszę odbiorców. I ci odbiorcy są skupieni wokół konkretnego fluffu, który to definiuje uniwersum. I tak się składa, że dosyć ważnym elementem uniwersum jest fakt, że po pierwsze Space Marines, a po drugie, co ważniejsze, Custodes byli zawsze mężczyznami. Dlaczego? No może dlatego, że imperator lubił patrzeć na naoliwione A B S-y swoich strażników, którzy nacierali się olejkiem, a w czwartki wchodzili do szafy i trzepali sobie kapucyna nawzajem. Nie mnie oceniać, ale taki jest lore. Tu znów ktoś może powiedzieć, ale lore można zretconować, przecież tak samo było z Nekronami. Nekroni byli kiedyś na pasku Ktan, ale według retconu zerwali się i zaczęli korzystać z nich jako z baterii. No tak, ale to było zaakceptowane przez odbiorców, to było zaakceptowane przez fanów, to było zgodne z zasadami uniwersum, że pewne rzeczy mogą nam się odbić czkawką. W przypadku Ktan, którzy przedstawili się jako bogowie i sprawili, że Nekrontyr stał się Nekronami, odbiło im się to czkawką, zaczęli być ich bateriami, niewolnikami. A zatem zmiana Nekronów nie łamała lore. Ba, powiem nawet więcej, najnowszy retcon, czyli nowy czołg Rogal Dorn, który dziwnym trafem nigdy w życiu przez całe dziesięć tysięcy lat nie pojawił się w ani jednym opisie, książce, kodeksie, tylko cały czas był Leman Russ. Po prostu się tam znalazł. G W stwierdziło, że on był tam od zawsze, czego się czepiacie. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent ludzi podeszło do tego na zasadzie, no tak, no był i co z tego, tak? Ma kijowo zrobiony model, podwozie nie istnieje, to jest ważniejsze. Nowe pojazdy muszą się pojawiać. Coś ci ludzie, oprócz tego jednego dziesięciotysięcznego rodzaju czołgu, muszą na tych półkach mieć. Wobec tego tutaj żadnego problemu nie ma. A zatem wygląda na to, że nie, retcony problemami nie są. Wobec tego co? Inni z kolei powiedzą, że to jest wina politycznej poprawności, leftizmu i trzeba jeszcze gatekeepować mocniej.
I tym z kolei pragnę zwrócić uwagę, jak teraz wygląda YouTube. Otóż tak się składa, że wielu alt-rightowych twórców, którzy krytykują wszystko, dosłownie każdy możliwy nerdowski, geekowski scenariusz, każdą możliwą grę, naraz się okazuje, jeśli są wprowadzane tam jakiekolwiek zmiany, że oni od zawsze, rozumiecie, stuprocentowo byli fanami i oni są oburzeni tymi zmianami. I dokładnie to samo mamy w przypadku Warhammera. Ludzie, którzy nawet nie są w stanie wymówić nazwy Custodes, strugają pawiana, że oni byli stuprocentowymi fanami zawsze i oni są oburzeni. Przy czym jakoś tutaj akurat widzę, że gatekeeping nie działa, tak? Że tutaj ci goście jak najbardziej są podawani na wszelkich możliwych grupach warhammerowych, są pokazywani, że proszę bardzo, są oburzenia od mainstreamu alt-rightowego. I magia. Ci goście już się wypowiadać mogą, tak? Ale inni ludzie, którzy na przykład grają w jakieś hobby i chcieliby się wypowiedzieć troszkę bardziej na lewo o nim, no to już wygląda na to, że takiego mandatu od społeczności tych wielkich gatekeeperów nie mają. Hmm, zupełnie tak, jakby gatekeeperzy szukali jedynie konfirmacji. No co za zaskoczenie! Nie, moi drodzy, problemem nie są Custodes. Problemem nie są nawet kobiety, bo tak się składa, że mamy Sisters of Battle, Sisters of Silence, dosłownych towarzyszy Custodes. Mamy kobiety w różnych frakcjach Warhammera, wśród Eldarów, wśród Tau jest cały zwierzyniec, nie tylko kobiety, ale i różne wszelkie możliwe rasy. W Gwardii Imperialnej, Drukhari, a nawet tak porąbanych frakcjach jak Genokult. Tam wszędzie kobiety są. Ba, nawet w Genokulcie czy Gwardii Imperialnej jesteście w stanie stworzyć całkowicie kobiecą armię i to jest zgodne z fluffem, nikt nawet nie beknie. A więc tutaj też shocker, problemami nie są kobiety. Wobec tego co? Nie, nie identity politics, nie spisek lewacki, tylko tak, moi drodzy, kapitalizm. We wszystkich różnych, jak już y, właśnie między innymi alt-right zauważył, franczyzach, zwłaszcza o zabarwieniu rozrywkowym, pojawia się jeden trend. Przerobić uniwersum tak, aby było dostępne dla każdego, żeby każdy, nawet typowy ziutek z ulicy, był w stanie w to hobby wejść, był w stanie się tym zainteresować, był w stanie pójść na film, kupić książkę, grę komputerową, czy cokolwiek innego i w tym momencie wydać swoje ciężko zarobione pieniądze na akurat tę, a nie inną firmę. Obserwowaliśmy to między innymi w Star Warsach, Halo czy różnych innych scenariuszach. Widzimy to teraz w przypadku Warhammera czy też Fallouta. Alt-right tłumaczy to wielkim spiskiem lewaków, gdzie aktywiści dyktują tym biednym prywaciarzom, co i jak mają sprzedawać, a prywaciarze, rozumiecie, ci goście w garniturkach, ci goście zawyrabiający miliony grube, przez to, że siedzą sobie po prostu w zarządzie za stołkiem, pierdzą w niego i czasem zadzwonią, żeby Halinka z księgowości przyniosła im kawę. Słuchają jakiegoś obesrańca, który sobie coś tam napisze na Reddicie. Ja wiem, to brzmi absurdalnie, ale alt-right bezgranicznie w to wierzy. Nie, moi drodzy, tak się składa, że ci wszyscy goście uwierzyli, że istnieje produkt dla każdego. Każdej możliwej korporacji zależy tylko i wyłącznie na jednym, żeby słupki były zielone, żeby sprzedaż wzrastała. Dochodzi w tym momencie do patologii, między innymi najlepiej to widać w firmach telekomunikacyjnych, gdzie oferta dla stałych klientów jest żenująco niekorzystna, natomiast oferta dla nowych, uuu, moi drodzy, to tutaj zmienia się postać rzeczy, całkiem dobre oferty mamy i już wam podamy. Dlaczego? Bo słupki rosną na zielono. Nawet jeśli straciliśmy kogoś, bo stwierdził, że wali ten interes i idzie gdzieś indziej, gdzie ma taniej, to i tak możemy się pochwalić wzrastającymi zielonymi słupeczkami sprzedaży, no bo hej, przyszło kolejnych pięciu, nieważne, że dziesięciu odeszło, mamy statystyki na to, że sprzedaż nam wzrasta, no bo przecież są nowi klienci. I ten gówno biznes się ciągnie. Ten błąd logiczny panuje we wszelkich możliwych firmach i najgorsze jest to, że pracownicy średniego, niskiego szczebla, ba, nawet wyższego niektórzy, łapią, że to nie działa, to jest ułuda, to jest zjebane. Natomiast krawaciarze, zarządziarze twierdzą, że nie, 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 no bo przecież zielone słupeczki, kult zielonych słupeczków dotknął niestety, ale także Games Workshop i w tym momencie mamy tego efekt. Doszli w tym momencie do wniosku, że sprzedaż się stabilizuje, to znaczy słupeczki nie rosną tak, jakby oni chcieli i w tym momencie że trzeba zrobić, żeby były bardziej zielone. Jeszcze bardziej zielone. I w tym momencie co się robi? No jak to co? Otwiera się, jak to mówi każda możliwa zjebana gówno szkółka P R-u na nowego klienta.
na nowego odbiorcę. A co się zatem robi, kiedy ma się niszowe hobby skupione wokół mało otwartego gatunku? <laughs> Ale rzeczywiście stara się je zmieniać tak, żeby nie było tym niszowym hobby. Problem jednak w tym, że Warhammer na swojej niszowości bazuje. Jedyny właściwie mi znany przedstawiciel gatunku, który przede wszystkim góruje nad innymi tym, że wprost mówi, iż jego uniwersum jest zjebane. Świat jest zjebany, życie normalnego człowieka zjebane jest i dlatego nikt przy zdrowych zmysłach nie chciałby się w tym uniwersum znaleźć, będąc równocześnie jego zagorzałym fanem. <laughs> Ale wiecie, kraweczki tego nie rozumieją. Oni nie ogarniają tych wszystkich żołnierzyków, tego szczylonia, tego piw-paw i tak dalej. Dla nich się liczy to tylko, żeby mieć dobry P R, żeby przedstawić się, żeby słupeczki były zielone. Wobec tego jest ten cały cyrk. Ten cały cyrk, który był też ze Star Warsami, ten cały cyrk, który był wokół Disneya, ten cały cyrk, który znamy, no i niestety nie kochamy, a który sprawia, że jeśli coś jest dla wszystkich, to w tym momencie staje się do niczego. Ponieważ wszyscy mają dokładnie wszystko to samo za rogiem. Wobec tego nie ma powodu, żeby porzucili swoje wszystko, które już mają, i poszli do innego wszystkiego, które jest gdzieś tam odległe. Natomiast ludzie, którzy są stałymi klientami, stałymi odbiorcami, którzy są zainteresowani danym uniwersum, kupują z niego produkty, kupują z niego figurki, biorą różne subskrypcje związane z tym, oglądają treści z tym związane na portalach społecznościowych, zapoznają się z zasadami, z fluffem, z lore, jeżdżą na turnieje, są konsumentami stałymi, dostarczającymi swoje ciężko zarobione pieniądze, żeby tryby maszyny dalej mogły je przerobić w dokładnie to, co oni chcą. Zainteresowanie tym uniwersum całkowicie stracą. A zatem, czy Games Workshop zrozumie swój błąd i będzie starało się go naprawić? No, szczerze mówiąc, nie za bardzo mi się wydaje. Czy podzieli los Star Wars oraz innych franczyz, które podobnie ledwo przędą przez swoje idiotyczne kulty słupków zielonych? No, niestety, ale według mojej skromnej opinii tak. A hobby nie zabije jakaś złota lala z cyckami, tylko kukoldyzm ekonomiczny, kult zielonosłupkowości, kult prywaciarstwa i niestety, ale alt-right. Jak zwykle. To tyle na dziś, dzięki wam za obejrzenie tego materiału. Zapraszam jak zwykle w komentarze, one są dla was. Tymczasem ja się z wami żegnam. Hej, hej!